Jezu, ten dźwięk mi po prostu wywierci dziurę w głowie. Czy da się kupić samochód za 99 zł? Oczywiście nie, ale można go mniej więcej za tyle wynajmować miesięcznie. Mowa tutaj o kwocie netto, to po pierwsze, a po drugie mowa tutaj o bardzo specyficznym elektryku, gdyż jest nim Leapmotor T03. Ta chińska marka oferuje dosyć nietypową ofertę, ponieważ uwzględniając dopłatę, możemy ten samochód właśnie wynająć w przypadku firm za 99 zł netto i za niecałe 200 zł brutto w przypadku klientów indywidualnych. Tak więc jest to kwota, która oczywiście dla wielu osób może być kusząca, ponieważ otwiera drzwi do świata elektromobilności, chociaż w bardzo takim skąpym i spartańskim wydaniu za niewielkie pieniądze. Tylko teraz pytanie, czy ten oto mały wynalazek faktycznie jest warty uwagi? Tak jak wspomniałem, nie ma co ukrywać, ten samochód jest raczej prosty, raczej spartański, ale jednocześnie trudno go nazwać złym, ponieważ jak spojrzycie na specyfikację, to ona wygląda na papierze całkiem nieźle. Akumulator ma pojemność 37,3 kWh, mamy tutaj silnik o mocy 95 koni mechanicznych i mamy teoretycznie 265 km zasięgu w cyklu mieszanym. Oczywiście ta liczba jest specyficzna i powiedziałbym szczerze, że raczej mało osiągalna, zwłaszcza w takich warunkach jak teraz, kiedy mamy temperaturę na poziomie 0 stopni. Niemniej 220, a może nawet 200 km, troszeczkę mniej w przypadku takiego samochodu, samochodu miejskiego, to wynik naprawdę akceptowalny, ponieważ nie ukrywajmy, to nie jest auto do pokonywania długich dystansów. Nie wiem, kto miałby w ogóle pomysł, aby kupić coś takiego, żeby jeździć tym w trasy. To jest zupełnie bezsensowne. Natomiast jeśli chodzi o miejski jakby produkt, to Leapmotor naprawdę nie rozczarowuje. Przede wszystkim zacznijmy od wyglądu. Wygląd jest bardzo prosty, powiedziałbym, że dość specyficzny ze względu na ten taki kopnięty, wysunięty tył. Nie każdemu przypadnie to do gustu, no ale tutaj nie chodzi tak naprawdę o wygląd. Jeżeli będziecie chcieli mieć małe designerskie auto, to trzeba poczekać na Renault Twingo. Ten taki uśmiechnięty, nieco pokemonowy przód też prezentuje się specyficznie, zupełnie nie wygląda jak inne Leapmotory. No ale ponownie, tutaj nie chodzi o wygląd. Jeżeli na przykład waszym zdaniem Dacia Spring wygląda ciekawiej, no to macie też tutaj alternatywę w postaci tego rumuńsko-francuskiego, tak naprawdę chińskiego samochodu. Natomiast ten Chińczyk Leapmotor, no krótko mówiąc, jest specyficzny wizualnie. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, ciężko się do niego przyczepić, także pod kątem wnętrza. Chociaż ono oczywiście nie jest idealne, to trudno też powiedzieć, żeby było złe. Spójrzcie, jak to wygląda. Mamy trójramienną kierownicę, bardzo prostą. Mamy ekran multimediów, o nich za chwilę Wam opowiem, ponieważ są straszne. Dwa złącza USB-A, jeden uchwyt na napoje, uchwyt na telefon i to by było w zasadzie tyle. Tu jest taka mała skrytka jeszcze obok przycisku hamulca ręcznego. Mamy proste zegary, które przekazują zero informacji. To jest w ogóle paradoks, ponieważ jak włączycie tryb jazdy, to one pokazują tylko dane z radaru, teoretycznie, oraz utwór. Natomiast komputera pokładowego tutaj nie ma. Nie na ekranie, ponieważ komputer pokładowy ukryto właśnie w tych nieszczęsnych multimediach. Tak więc multimedia w skrócie. One oferują absolutne minimum. Jeśli chodzi na przykład o klimatyzację, to mamy do wyboru funkcję chłodzenia, ogrzewania i wentylacji. Chłodzenie to oczywiście jest klimatyzacja, ogrzewanie to oczywiście wiadomo o co chodzi, z nagrzewnicy tutaj, która jest elektryczna, no i wentylacja, jeżeli chcemy wyłączyć klimatyzację i ogrzewanie, tylko po prostu mieć nadmuch do wnętrza. Nie ma tutaj żadnej automatyki, Temperaturę ustawia się mniej więcej na oko i to by było na tyle. Nie ma tutaj CarPlaya, nie ma tutaj Android Auto, mam za to Bluetootha, więc możecie sobie włączyć utwór bezpośrednio z telefonu. Mamy też oczywiście wszystkie funkcje, różne systemy bezpieczeństwa, jest ich dużo, ale one działają bardzo specyficznie. Jeśli chodzi na przykład o system utrzymywania pasa ruchu, to o nim opowiem Wam w czasie jazdy. Natomiast ciekawostką jest fakt, że niby ISA jest, ale trochę nie działa. Niby jest też kamera, która obserwuje kierowcę, ale ona też jakoś niespecjalnie się wtrąca do akcji, tak więc to jest całkiem przyjemne, że wsiadamy do tego samochodu i w zasadzie nie trzeba w nim nic robić, ponieważ od razu wszystko funkcjonuje we właściwy sposób. Natomiast ciekawostką jest fakt, że skoro mamy takie zegary, to chciałoby się mieć tutaj komputer pokładowy, ale on jest tutaj to ukryty w najdziwniejszym miejscu, ponieważ jest na samym końcu ustawień i bardzo proszę, tutaj mamy komputer pokładowy. I tu od razu zaznaczę jedną rzecz. Zużycie energii w tym samochodzie wcale nie jest rewelacyjne, ponieważ od ładowania przejechałem 52 km i mam średnie zużycie na poziomie 17,1 kWh, a jest to zużycie z miasta. Tutaj troszeczkę inny dystans, troszeczkę powiedzmy płynniejsza, spokojniejsza jazda 16,9. I to są faktycznie powtarzalne wyniki. Generalnie rzecz biorąc, utrzymanie 15 kWh w Leapmotorze T03 jest przy takich chłodniejszych warunkach trudne. Może w lecie faktycznie da się to zrobić, natomiast teraz, powiedzmy sobie szczerze, nie jest to wykonalne. Ale to wciąż powinno nam zapewniać te 200 km zasięgu w mieście. I tu ponownie powtarzam jedną kwestię. Ten samochód nie nadaje się w trasy. Może przejechanie nim, nie wiem, 40 km w podróży będzie ok, ale jeżeli chcielibyście tym samochodem pojechać chociażby z Warszawy do Łodzi, to powodzenia, ponieważ ja bym się tego nie podjął. Po prostu jest to bezsensowne, nieefektywne i nieekonomiczne. To jest samochód typowo miejski. Co jeszcze chciałbym Wam pokazać? Tylną kanapę. Tylna kanapa jest ciekawostką, ponieważ spodziewałem się, że będzie tam ciasno. Jak myślicie, jest ciasno czy nie jest ciasno? No otóż zgadliście. Jest bardzo ciasno. Ja mając 1,85 m wzrostu, teoretycznie mieszczę się za sobą. I wygląda to mniej więcej tak, więc jestem wpasowany w ten fotel. Więc na krótkim dystansie przewiezienie kogoś wyższego i dorosłego z tyłu jest możliwe. Natomiast nie próbujcie tutaj zabierać takiej osoby o większym wzroście w jakąś dłuższą podróż, ponieważ to nie będzie miało żadnego sensu. Natomiast, no nie ukrywajmy, wciąż ktoś się mieści. Fotele mają zintegrowane zagłówki, wyglądają tak bardzo prosto, ale są stosunkowo wygodne i ta szara tapicerka wygląda nieźle. Akurat moim zdaniem ona jest jedną z większych zalet tego samochodu. Tworzywa oczywiście są bardzo, ale to bardzo twarde, więc tutaj nie oczekujcie jakichkolwiek luksusów, ale jedno muszę Wam przyznać, są też całkiem nieźle spasowane. I naprawdę pomimo jazdy po dziurach i nierównościach nie ma tutaj żadnych nieprzyjemnych odgłosów. Tak więc może ten kokpit jest spartański, ale jeśli chodzi o wykończenie, to jest całkiem fajny. Ciekawostką jest, nie wiem, czy będzie stąd widać, to taka mała jakaś buka, nie wiem, dziobak, cokolwiek tam jest po prawej stronie w miejscu kamery, po lewej stronie tam jest jakiś taki dziwny zwierzaczek, który tutaj się do nas uśmiecha. No i ostatnia kwestia, bagażnik, ale jeszcze nie przejdziemy do bagażnika. Zobaczcie, tutaj fabrycznie dostajemy szklany dach.
Ciekawostka, prawda? Jest z roletą, więc można go zasłonić. Bardzo wygodna rzecz, jeżeli ktoś nie lubi siedzieć w słońcu. Natomiast bagażnik to jest oczywiście bardzo ważna kwestia w takim małym samochodzie. Zakupy jakieś drobniejsze, większe. Tutaj mamy 210 litrów pojemności. Wystarczająco. Kanapę bardzo szybko można złożyć. Oczywiście jest składana w całości, ale szczerze mówiąc niczego więcej tutaj nie potrzeba, ponieważ jak chcecie przewieźć nawet coś odrobinę większego, to możecie ją szybko po prostu popchnąć i dostajecie więcej przestrzeni. Tak prezentuje się samochód, który kosztuje cennikowo 84 900 zł. I w tym momencie jest jedną z najtańszych propozycji na rynku. Owszem, jest Dacia Spring, która w bazowej wersji kosztuje w tej chwili nawet 66 500 zł, jeśli dobrze pamiętam. Natomiast Leapmotor oferuje w tej tak jakby standardzie nieco więcej, ma też nieco lepszy zasięg i sprawia wrażenie mniej spartańskiego samochodu. Ale czy faktycznie jest to propozycja taka warta uwagi pod kątem codziennego użytkowania? O tym opowiem Wam już w czasie jazdy. Nim zabiorę Was na krótką przejażdżkę, coś Wam pokażę. Większe modele mają odpalanie kartą lub aplikacją, natomiast mały Leapmotor ma jeszcze klasyczny kluczyk, tak więc jest to dosyć wygodne, ale tutaj także mamy dostęp do samochodu z poziomu aplikacji. Dostałem specjalny telefon, który jest już wyposażony w tą aplikację, żebym nie musiał jej instalować u siebie. Ona niestety z jakiegoś powodu... O, już się zaktualizowała. Tak więc dostajecie dostęp do tego samochodu z poziomu właśnie telefonu. I mamy tutaj funkcję odblokowania, zablokowania samochodu, możemy otworzyć szyby, możemy otworzyć bagażnik, możemy ustawić temperaturę we wnętrzu, bardzo wygodna rzecz. Mamy podgląd lokalizacji samochodu, dokładny przebieg oraz możemy sobie sprawdzić właściwe zużycie energii. Tutaj na przykład pokazuję na przykładzie ostatnich 6 tygodni jazdy. Bardzo fajna rzecz, ile łącznie zużyliśmy tej energii i jaki jest przebieg samochodu. Tak więc cały czas wszystkie rzeczy można podglądać na bieżąco. Zobaczcie, tutaj są nawet wykresy dokładnych wartości przebiegów w konkretnych dniach, tak więc jest to bardzo fajnie pokazane. I szczerze mówiąc, bardzo wygodna rzecz, ponieważ na co dzień na ogół nie używam wielu jakichś funkcji w aplikacji, na przykład w swoim samochodzie, ale tutaj przy elektrykach jest to bardzo praktyczne. Mamy dokładny stopień naładowania akumulatora, możemy sprawdzić nawet, inaczej, możemy nawet włączyć dogrzewanie akumulatora, aby go szybciej naładować. A jeśli chodzi o ładowanie, to maksymalna moc ładowania prądem przemiennym AC to jest 6,6 kWh, prądem stałym teoretycznie do 40 z hakiem, natomiast realnie jest to około 30-35 kW na takim nieco większym zakresie. Tak więc mniej więcej od 15 do 80% ładować tutaj będziemy powiedzmy 30 minut. Co uważam, że i tak jest niezłym wynikiem, ponieważ to jest samochód stworzony do miejskiej jazdy. I raczej ładowanie prądem stałym nie będzie normą. Powiedziałbym, że będzie wręcz rzadkością, ponieważ tego typu samochody ładuje się albo w domu, albo w pracy. I to jest ciekawa rzecz, ponieważ wiele osób właśnie decyduje się na zakup małych elektryków, mając możliwość ładowania takiego samochodu u siebie w domu. I jeżeli ktoś ma fotowoltaikę albo, nie daj Boże, nawet jeszcze magazyn energii, To w ogóle jest na wygranej pozycji, ponieważ wówczas eksploatacja takiego T03 jest niemal darmowa. Tak więc jeżeli faktycznie udałoby Wam się dorwać tą niską ratę, która jest bardzo fajna, i do tego byście dorzucili sobie jeszcze ładowanie w domu, które jest mega tanie, to w tym momencie jazda jest tutaj niemal darmowa. A pamiętajcie, że wciąż teoretycznie jeszcze mamy buspasy, chociaż tutaj oczywiście kwestia jest otwarta i zależy, jak się rozwiąże kwestia weta prezydenta, ale na przykład pozostaje nam jeszcze też temat darmowego parkowania, który wciąż jest aktualny i nigdzie nie znika. Tak więc automatycznie te koszty eksploatacji spadają. Natomiast jaki jest nam ten samochód? Powiem Wam, że oczywiście cały czas tutaj muszę przyjmować jako punkt odniesienia Dacię Spring. I ja wielkim fanem Springa nie jestem, to jest bardzo delikatnie powiedziane. Generalnie uważam, że Spring to jest taka metalowa puszka wydmuszka. Tam naprawdę nie jeździ się przyjemnie. To nie jest samochód warty uwagi, to nie jest samochód, który daje jakiś taki codzienny komfort użytkowania. Mam wrażenie zawsze, jak jeżdżę Springiem, że to jest bliżej takiego... Kojarzycie te wszystkie Ligiery czy Azon, czyli Aixamy, tak to się ładnie ponoć wymawia. Właśnie takie samochody przypomina mi Spring, takie malutkie auta od lat 14. Natomiast Leapmotor T03 jest dużo, ale to dużo bardziej dojrzałą konstrukcją i to jest dla mnie spora niespodzianka, ponieważ spodziewałem się, że będzie to mniej więcej coś podobnego. Natomiast po pierwsze, już sama pozycja za kierownicą jest przyjemniejsza, jest bardziej przyjazna. To jest bardzo duży plus, ponieważ jednak czujemy się tutaj jak w normalnym samochodzie, a nie właśnie w tej takiej metalowej puszce wydmuszce. Owszem, te multimedia są słabe, ale układ kierowniczy jest niezły. Przede wszystkim wiemy, co się dzieje, nie jest tak lekki, papierowy jak w przypadku Springa. Zawieszenie też jest dużo pewniejsze i nawet odrobinę szybsze pokonywanie zakrętów, nie zachęcam do tego oczywiście, jest tutaj po prostu bardziej komfortowe. Zawieszenie też świetnie sobie radzi na nierównościach. Ten samochód nie jest sztywny, nie podskakuje. Generalnie do takiej codziennej miejskiej jazdy jest naprawdę bardzo, ale to bardzo fajną propozycją. I tu właśnie pojawia się kwestia konkurencji. Ponieważ w tej chwili T03 tak na dobrą sprawę poza Springiem nie ma realnego konkurenta, powiedzmy, na takiej półce. Póki co. Ponieważ oczywiście w drodze jest Renault Twingo, z którym ja osobiście wiążę ogromne nadzieje. To będzie specyficzna konstrukcja, ponieważ tutaj mam baterię o pojemności 37 kWh, tam będzie akumulator o pojemności 27,3 chyba kWh, mówię z pamięci. Tak więc mamy 10 kWh różnicy, jeśli chodzi o pojemność akumulatora. Oczywiście to jest bardzo duża różnica, ale jeżeli francuski samochód będzie znacznie wydajniejszy, a wszystko na to wskazuje, ponieważ Francuzi potrafią zrobić mega wydajny samochód, to może się okazać, że tam zasięg będzie taki sam albo nawet większy. Tak więc to od razu oczywiście już budzi jakieś nadzieje. Jeśli chodzi o wygląd, no to oczywiście nie ukrywajmy, Renault Twingo wygląda fenomenalnie, narysowano je świetnie, ma bardzo ładne wnętrze, więc też będzie dużo ciekawszą propozycją, jeśli chodzi o aparycję.
No ale właśnie, cena. Cena będzie kluczowa. Tutaj mamy 84 900 zł obecnie, ale nie wiemy, czy jeżeli ten samochód nie zostanie dłużej na rynku, to może jego cena jeszcze bardziej nie spadnie. Renault Twingo w bazowej wersji ma teoretycznie startować od około 80 tysięcy złotych, ale czy uda się taką kwotę uzyskać w Polsce? Tego jeszcze nie wiemy i szczerze mówiąc mam pewne wątpliwości. Jeśli chodzi o innych konkurentów, no to tutaj robi się jeszcze ciekawiej, ponieważ jedynym samochodem, który tak na dobrą sprawę jest na horyzoncie, jest Volkswagen ID.1, nad którym pracuje Volkswagen już z Rivianem. Będą korzystali tutaj już z technologii Riviana. Tylko ciekawostką jest to, że niestety ten program de facto ma spore opóźnienie i ten samochód na drogi wyjedzie najwcześniej w 2027 roku. Czyli Dacia, ten samochód i Renault w tej chwili mają bardzo komfortową pozycję, ponieważ konkurencja realnie nie istnieje. I faktycznie, jeżeli macie do wyboru, inaczej, jeżeli potrzebujecie bardzo taniego elektryka, to jest to, powiedzmy, propozycja warta uwagi, bo nie mając wielkich oczekiwań wobec wyposażenia i standardu, dostajecie samochód, który naprawdę sprawdza się w codziennej eksploatacji, jest stosunkowo wydajny, jest zwrotny, dobrze się prowadzi i nie sprawia wrażenia takiej spartańskiej, ponownie do tego słowa użyję, wydmuszki. Naprawdę jest tutaj ok. Za nieco większe pieniądze, zarówno te miesięczne, jeśli chodzi o ratę, jak i ogólną cenę, mamy takie auta jak Fiat Grande Panda elektryczny, jak Citroen EC3, który niebawem dostanie jeszcze tańszą wersję, więc tutaj jestem ciekaw, czy nie uda się nieco obniżyć ceny, ale generalnie wybór tych małych elektryków rośnie, ale żaden nie jest tak tani jak ten samochód. Tak więc, jeżeli wyjmiecie tak jakby z równania jakieś komfortowe rzeczy, to myślę, że Leapmotor T03, jeżeli uda Wam się go dorwać z dopłatą, bo to jest oczywiście kwintesencja uzyskania tej super niskiej raty miesięcznej, może być fajną propozycją jako drugi samochód w domu. Przykładowo pracujecie gdzieś w strefie płatnego parkowania i możecie wtedy na przykład dojeżdżać sobie dużo taniej. Możecie ten samochód ładować w domu, eksploatacja jest super tania. Generalnie rzecz biorąc, jako taki samochód do typowo miejskiego zastosowania, naprawdę on nie rozczarowuje. Miałem sporo wątpliwości w momencie, w którym do niego siadałem, ale jeżeli naprawdę pewne oczekiwania zostawimy z boku i skupimy się tylko na tym, co ten samochód ma oferować w taki czysto pragmatyczny sposób, to naprawdę jest to propozycja, myślę, warta uwagi. Największą wadą, właśnie w mojej opinii, jest ten nieszczęsny dźwięk, który do 30 na godzinę dosłownie się wwierca w głowę, jest męczący i nie powiem, że był ostrzegający, tylko raczej jest rozpraszający, ponieważ jego ton jest straszny, zarówno w środku, jak i na zewnątrz. No ale to jest taka, powiedzmy, pierdoła, do której można się przyzwyczaić, niemniej nie jest to rzecz, powiedzmy, która jakoś cieszy w takim samochodzie, bo jednak tutaj oczekiwalibyśmy ciszy albo jakiegoś przyjemnego dźwięku, a nie takiego Paskudnego brzęczenia, które jest skrzyżowaniem miksera z wiertarką. Innego skojarzenia w tym przypadku po prostu nie mam. Do listy wad dorzucę też działanie systemu Lane Assist. Akurat on tutaj nie jest jakiś bardzo agresywny, natomiast w momencie, w którym złapie nas przy właśnie najeżdżaniu na pas ruchu, czasami dochodzi do takiego przyblokowania kierownicy. To jest ten moment, w którym wy próbujecie, powiedzmy, skorygować tor jazdy i samochód próbuje skorygować tor jazdy, ale on nie stawia oporu, tylko tak jakby na chwilę blokuje kolumnę kierownicy. I to jest troszeczkę, może nie tyle niewygodne, co odrobinę irytujące, bo nie do końca wiemy, co się dzieje w tym momencie z samochodem. To jest sekunda, ułamek sekundy, ale trzeba na to zwrócić uwagę. Tak jeszcze w temacie wad, spójrzcie, jak odbija się światło od ekranów. Zarówno tego, jak i tego. Tak więc słoneczny dzień są jak jedno wielkie lustro i generalnie czytelność jest tutaj na niskim poziomie. Nawet jeżeli maksymalnie podniesiemy jasność, to wciąż one są ciemne i wciąż odbijają bardzo dużo światła. W temacie wad jeszcze jedna kwestia jest dosyć ważna. Jeśli chodzi o rzeczy, na które warto zwrócić uwagę w tym samochodzie, to są to opony firmy Westlake. I szczerze mówiąc, już nawet na suchym nie zapewniały jakiejś wybitnej przyczepności. Na mokrym są naprawdę mało przyjazne. Tak więc moim zdaniem, jeżeli kupicie ten samochód, warto pomyśleć o dołożeniu do jakichś nieco lepszych całorocznych opon, które w zupełności wystarczą do takiej codziennej eksploatacji w tym samochodzie.
Dajcie znać w komentarzach, czy waszym zdaniem Leapmotor T03 to auto godne zainteresowania. Jako ciekawostka tylko na koniec wam powiem, że od momentu, w którym ten samochód wszedł na polski rynek, sprzedano w naszym kraju 1200 samochodów, ponad 1200 samochodów. I to tylko pokazuje, że wiele osób właśnie patrzy na tą cenę i prawdopodobnie rozważa właśnie w ten sposób ten samochód, myśląc, że to druga, może nawet trzecia propozycja w garażu, która ma służyć tylko i wyłącznie do codziennej jazdy. Ja niezmiennie nazywam się Maciej Kuchno. Do zobaczenia.